Siemanko, z tej strony Spikee. Dzisiaj zagramy sobie obiektem 263, czyli dziewiątym poziomem z linii rosyjskich czołgów, kurwa, tedeków. Kiedyś to był dziesiątopoziomowy tedek, potem trochę pozmieniali i jest teraz na dziewiątym poziomie. Jeśli chodzi o samą nim grę, nie należy ona do najprzyjemniejszych. Swego czasu był naprawdę, kurwa, zajebisty, dlatego do niego postanowiłem iść. W ciągu tego czasu trochę się pozmieniło. Ja mam takie tempo wbijania pojazdów, że zazwyczaj oni je, kurwa, zdążą znerfić. Co my tu mamy? Działo bardzo fajne. 550 uszkodzeń, 270 penetracji na goldzie już nie tak dużo, bo tylko 300. Mówię nie tak dużo, bo dużo więcej medów ma wyższą penetrację, o czołgach ciężkich nie będę wspominał. Wcześniejsze działo to było takie samo prawie jak na T10 czy innych podobne. Czyli 440 uszkodzeń, 258 penetracji. Nie wiem, czy to działo jest lepsze, czy gorsze. Ogólnie ta celność na tych działach jest średnia, a musimy snajpić, bo niestety na bliski dystans, no nie jest taki super pojazd, ogólnie ciężko się nim gra. Nie jest jeszcze wymaksowany, nie mamy silnika. Jeśli chodzi o załogę, też trochę pojebane, bo chyba wcześniej było, jeszcze raz zobaczymy, mniej załogantów. Tutaj mieliśmy tych załogantów 4, tutaj już 5. No i na dziesiątce będzie też 5, więc jednego więcej musimy doekspić sobie. Trochę pojebałem z perkami, nie wiem, może sobie kiedyś zresetuję, jak się dorobię. Jeśli chodzi o wyposażenie, dałem sobie tutaj dosyłacz, ulepszony system naprowadzania i dałem sobie pierwszy raz dodatkowe ostrogi, bo naprawdę, kurwa, obraca się ten pojazd w chuj wolno. Może sobie jeszcze, nie, niech zostanie dosyłacz na pierwszym miejscu. No i żeby nie przedłużać, wejdziemy sobie do bitwy. Gra się tym pojazdem średnio, tak jak już mówiłem, wylosował mapę granica Imperium, więc zrobić tutaj coś więcej niż, kurwa, 1000 uszkodzeń naprawdę będzie ciężko. Nie mamy opuszczania działa, więc nawet nie wiadomo, gdzie tu pojechać. Spróbuję pojechać sobie na tą górkę. Muszę już brać takie pojazdy, na razie nie mam za bardzo co nagrywać. Bitew jeszcze za bardzo nikt nie przysyła, to jest raz. A dwa, że tych pojazdów nie ekspię za bardzo. Skupiłem się na trzeciej biegłości. Na razie ekspiłem ostatnio standarda B, kurwa, męczyłem go ze 40 bitew. W najlepszym wypadku byłem na 94%, więc kurwa brakło mi. Potem trochę dałem dupy. Załadujemy sobie golda, nie ma co się pierdolić. Tak jak mówiłem, mamy tutaj dosyć chujowe opuszczanie działa, kurwa, prawie go w ogóle nie ma. Więc na tych górkach może być z tym problem, będzie trzeba walić gdzieś tam po wieży. Jeśli będziemy dostawać w dupę, no to ten czołg ewentualnie nadaje się do kampienia z tyłu. No ale z drugiej strony działo nie jest za bardzo celne, więc znowuż chujnia. Jeśli chodzi o misję, zadaj pojazdom 3000 uszkodzeń.
No niby jest do zrobienia, chociaż się kurwa nie napalam. Musimy pojechać tutaj na lewą stronę. Jest jedna arta. Jedna arta, więc na nią też trzeba uważać. Postaram się poekspić coś tych pojazdów, żeby było co nagrywać. Tutaj Emil jedzie V-ka, więc mamy tutaj kurwa jakieś cele. Tyle, że nie opuścimy za bardzo działa. Musimy podjechać tak jak ten Patton. Wtedy jest szansa, że coś zrobimy. Jeśli on mnie tu przepuści, oczywiście. Nie chcę go zablokować. No ale on za bardzo nie chce mnie puścić. Kolego, wypierdalaj. Kurwa, zobaczcie, pierwszy strzał chujowy. Bardzo chujowy. Zobacz, przeładowanie też długie, tak jak mówiłem. Ten pojazd nawet nie jest dobry, no on jest chujowy. Zobaczcie, nie mogę nic kurwa działa opuścić. Kurwa, próbowałem w garnek. Trzeba się jednak skupić na tej fałce, no bo to jest bieda, no bieda jak chuj. Ciekawe, czy ona mnie przebije. My tak sobie wjedziemy, trochę poświrujemy pawiana. Obróciła się. Jest pierwszy strzał. 567 uszkodzeń to jest chyba jedyna zaleta tego pojazdu, że te uszkodzenia są jako takie. Niestety tutaj jest grill, ale nie powinien nas widzieć. O kurwa, teraz będzie nas widział i zobaczcie, grill nam przyjebał za 600. My mu kurwa nawet nie zobaczyłem za ile. Za 519, więc też nie najgorzej. Ale chyba się kurwa cofniemy, nie ma co tutaj wyjeżdżać. Przeładujemy sobie na apeczki. Na apekach ta penetracja jest nawet znośna, więc teraz zobaczcie, co tu się odpierdala. Nasi przejęli tamtą stronę, jest 4-0. My mamy 1000 uszkodzeń i na więcej się kurwa nie zapowiada. Nasi objechali teraz przeciwników, ale trochę dostają baty, więc może się kurwa jakoś tak skampimy. I tutaj jakby nie wychylać, kurwa, jakby nie wychylać się za bardzo, no kurwa, co za chuj. Kurwa, no ja go trafiłem, no ale kręci się, ma 1 HP. Ja niestety się tak nie obrócę. Ale uparty jest jebaniutki. I gąsk. Kurwa, no to jest moje... No ja daję dupy, tutaj nie ma co sapać. Zobaczymy, czy przebijemy tego geja. Zobaczcie, uparty jest, 1 HP.
Zobaczcie, kurwa, jak ja tutaj gram. Jest 10 do 1 i już, kurwa, nie ma przeciwników. No to jest żałosne. A i zobaczcie jeszcze, jak ten pojazd się obraca. Jest, kurwa, T55 za budynkiem. I GW Panther też za budynkiem. Może tu jakoś, kurwa... Odbiłem się. Załadujemy sobie apeki. Może jeszcze jeden strzał, chociaż zobaczcie, udało się odbić. Może jeszcze jeden strzał mu wpierdzielę. No nie umiem grać tymi pojazdami, kurwa. Nie są one też najprostsze. Trzeba się skampić, a przy bitwie zobaczcie 14 do 1. Co tu kurwa zrobić? 15-1. Zagramy sobie może jeszcze jedną, bo to jest trochę lipa. Udało się chociaż gąskę zdjąć, to trochę wpadło. No i jesteśmy. Wynik no chujowy, damy sobie razy 2, bo ten pojazd jeszcze ekspie. Nie mam tutaj najlepszego silnika. Patton trochę zrobił, Super Kong też, a tam się wychylał niepotrzebnie. Jakaś misja wpadła. Damy sobie od razu tutaj perka. Damy sobie braterstwo, żeby były już na wszystkim. Potem będę musiał trochę zresetować. Wydaje mi się, że to się aż tak nie przyda. No i wejdziemy sobie jeszcze raz do bitwy. Wylosowało dziewiątki tym razem. I wylosowało mapę Fiordy. Losowanie dosyć dobre, nie ma co narzekać. Ogólnie wylosowało mnie tak, żeby pójść najlepiej w tą stronę. Ale wydaje mi się, że niestety nie ma sensu. Tam nie opuszczę działa, będą mnie robić jak szmatę. Więc pokampimy, zobaczymy, jakie kamo ma ten pojazd. Kiedyś naprawdę, kurwa, z tego słynął. Z kamo i zajebistego pancerza. Nie szło go nigdzie tutaj przebić, tylko w jarzmo. Teraz jest tak rzadko spotykany, że już nawet sam zapomniałem, gdzie go kurwa przebijać. Na pewno w dolną płytę. I nie wiem, czy to jarzmo dalej jest jego weak spotem. No bo tutaj aż tak nie wchodzi po boku. Chyba że z golda, a wiadomo, że z golda jebią wszyscy. My też, oczywiście, się nie wypieram. Podjedziemy sobie tutaj w krzaki, może nasi coś wyspotują. Przeciwnik nie ma lightów, jest za to sporo medów, więc liczę, że będą właśnie tutaj, gdzie jest ten KPZ, tylko trzeba dobrą miejscówę znaleźć. Nasze medy też sobie... Kurwa, już spota mam, zobaczcie, to jest... To kamo nie jest zajebiste, jest arta, więc musimy uważać. Wkurwiłbym się, jakby mnie jebła. Bo jestem, kurwa, niewinny. Do chuja, nawet nie zdążyłem jeszcze nic zrobić. Jestem burasek i ten chuj mnie chyba spotnął. Nie widać go w tych krzakach. To kutas, widzicie, kurwa, jebnął mnie na początku. Dobrze, tylko darty za 100 dostałem. Poszło więcej. Teraz, kurwa, czekam i mi proszę spotować. Będę robił, kurwa, damage.
Chociaż z tym damage'em to tak kurwa średnio mi się wydaje będzie. Nie mam jakichś wielkich wymagań do tego pojazdu. 2000 dla mnie to jest kurwa dobra bitwa. Są gracze, którzy takimi TDK-ami grać potrafią, no ja się do nich nie zaliczam. Zobaczcie kurwa, jak tamci są obici już. V-ka dostała baty. Już jest 1-0, zaraz pewnie ona zginie. No kurwa, takie są te losowania, że albo 15-0 w dupę, albo 15-0 zwycięzcy. Nie wiem, czemu tak jest, kurwa, kilka razy już na ten temat myślałem. Ale Wargaming na pewno tego nie poprawia, wprowadzając kurwa nowe to szybkie pojazdy, jakieś inne OP maszynki i innego tego typu gówno, a tego zauważymy jest. Dostał, chociaż myślałem, że już nie wpadnie. Zobaczcie, ci tam kurwa tak stoją, że ich nie porobimy. Liczę, że ktoś na tej górce będzie. Jest 4-0 i wydaje mi się, że trzeba ruszyć dupę. Jeszcze Leopard może się gdzieś tam pojawić. Leopard, obiekt i lis. Mod bardzo przydatny, chyba Wargaming też go wprowadziło. Już jedziemy, kurwa, nie ma co się pierdolić, jest 4-0. No takie bitwy czuję, że wylosuję dzisiaj na kanał, że nawet nie będzie co pokazać. Jedzie chuj. Jednak nie. 7-0. 8-0. Bardzo dobre bitwy, kurwa. Przynajmniej będzie szybki odcinek. Szkoda, że nic w nim nie zrobię. Nawet nie mam jak pokazać, kurwa, tego pojazdu, bo po prostu tych czołgów nie ma. Ciekawe, czy tym razem ktoś zginie. 9. Jest jeszcze lis, kurwa. Może chociaż jego trafimy, chociaż się nie napalam. Zobaczcie, co to jest, kurwa, za gwałt. 3 minuty i Wargaming powie, że nic, kurwa, nie jest źle. Ten się, kurwa, utopił, pedał. Jest, kurwa, 11 do 1. No kurwa, od razu staty rosną po takich bitwach. Kurwa, no zwycięstwa raz, dwa, 12-1. Czy jeszcze ktoś zginie? Ten KPZ ma 400 HP, Patton też. Mogą się rzucić na tą panterę i tak, kurwa, będzie zwycięstwo, więc mają pewnie wyjebane. O kurwa, jest coś. Nie trafiłem, kurwa, ale już chciałem szybko strzelić, żeby było cokolwiek, no bo przecież to jest, kurwa, porażka, panowie i panie. 15 do 2 tym razem. A ja zrobiłem 500 uszkodzeń.
Zagramy sobie może jeszcze jedną bitwę, bo takie 3-minutowe to raz, dwa, kurwa. 500 uszkodzeń, nawet tego nie będę kurwa komentował. Od razu wejdziemy do bitwy. Jak teraz będzie 15-0, no to już się wkurwię. Jest mapa Prochorówka, więc kurwa pokampić można. Szkoda, że nie mamy dobrego kamo. No ale może uda się coś kurwa zrobić. Wyjebane, ładuję golda, żeby chociaż cokolwiek w tej bitwie zrobić. I może nie będzie kurwa do zera. Znowu. Już wolałbym tak przegrywać, przynajmniej jestem w stanie kurwa jakieś uszkodzenia zrobić. Bo zanim zginę, to z 2-3 strzały oddam. A jak jest 15-0 zwycięstwo, no to nawet nie jestem w stanie kurwa dojechać do bitwy. Jest dwie arty, więc tutaj już na to trzeba uważać. Skautów nie ma, bo na chuj. Nie wiem, kto będzie spotował. Ostatnio miałem fajną bitwę tutaj standardem. Kurwa, non-topper miałem spota, a właśnie też skautów nie było. Przy wbijaniu biegłości staniemy sobie tutaj, może ten 277 będzie jechał. Chuj wie. Mają jak panzera. My mamy 300 penetracji na goldzie, więc nie jest taki super wynik do strzelania w takie pojazdy od przodu. Rykoszet. Moje celowanie też nie jest oczywiście najlepsze, to nie ma co się kurwa tutaj wypierać. Jest Krankwagen. Czy będzie go widać? Tak chujowo bym powiedział. Tego 430 było widać lepiej, już powinien być jakiś damage na moim koncie. Niestety chujnia. Kurwa no. Piksel widać. Ja pierdolę, no. Wydymał mnie troszeczkę. Nie ma co tego golda chyba marnować, kurwa, na tego Krankwagena. I tak szansa, że go przebije, jest mizerna. A jeszcze mniejsza szansa jest, że ja go w ogóle trafię. Musicie zacząć mi przesyłać te powtórki, to wtedy będzie można jakieś ciekawsze filmy nagrywać, bo niestety moje bitwy aż tak często dobre nie są. Na razie nic nie widać. No ta bitwa będzie może trochę dłuższa przynajmniej, bo już kurwa 2 minuty trwa, więc zajebiście. Naprawdę to, co się dzieje w tym wocie, to się odpierdala. Niestety nie widać ani wieży, ani nic. Podjeżdża sobie Tortoise. Jakiś tam pancerz on ma, ale czy on będzie w stanie odbić jak panzera jest to pewnie na goldzie. Wątpię.
Może zacznę linię do Tortoise'a, bo wydaje mi się on całkiem sympatyczny. Nasz Leopard dostał baty, a mógłby nam coś pospotować. Druga strona też tam pada. Zobaczcie, teraz będzie 0-2. Kurwa, jak już się coś pojawi, to muszę kurwa te uszkodzenia robić, bo czuję, że większej szansy na zrobienie jakiegoś wyniku nie będzie, więc jak dam dupy na początku bitwy, to żadnych uszkodzeń już więcej nie będzie. Tortoise tak sobie śmiga powolutku, ale też mu się nie śpieszy. Przeciwnikom też nie. Po drugiej stronie jest więcej bicia. Jakbym tam podjechał, to może by coś kurwa zrobił. No ale już jest chyba za późno. Ten pojazd nie jest taki mobilny, jak zacznę jechać środkiem, mogę dostać baty. Myślę, czy nie podjechać sobie tamten krzaczek. Wtedy z góry może będzie lepsze bicie. I chyba tak zrobię. Nie wiem, czy będę miał tylko opuszczanie działa. Ale chuj mi w dupę. Muszę kurwa jakieś uszkodzenia porobić, bo już mnie od tego nosi. Jest 3-0. No ale bitwa trwa już 3,5 minuty, więc nie jest najgorzej. Wdrapujemy się tutaj. No nie mamy tego silnika, więc ta mobilność też nie jest najlepsza. Ten Tortoise sobie powoli jedzie. Ale już dostał, zobaczcie. Jest kutas tutaj. I chuj. Co oni nas porobią? Tortoise zaraz zginie, więc ja tutaj też będę mógł się cofać już. Kurwa. No porażka dzisiaj będzie, porażka. Nie mogę ani tego typa trafić. Ani Tortoise też nie może nic wyświecić. Jest 5-0. Przeciwnikom chociaż ten 430 spotuje. Jakby jeszcze raz się kurwa pojawił, to może bym mu jebnął. Jest kurwa. Są uszkodzenia. Zajebiście. Schowamy się w tych krzakach. Dziwne, że nie dostałem spota.
Zobaczcie, kurwa. Nie ma co, ale przynajmniej lodówa go zdjęła. Jest chujnia z grzybnią. Może kurwa spotnę tego. Znaczy nie spotnę, ale trafię chociaż tego WZ-a. To działo nie jest snajperskie, a niestety musimy tak grać. Chociaż raczej przegramy przez kapa. Jest Conway. Jest też ten gej. Dostał w kąskę. Nie dostałem spota. To jest kurwa niespodzianka. Jest teraz ten. Mamy już 1000 uszkodzeń, więc jest kurwa zajebiście. Zobaczcie, jaki to jest gwałt. Teraz kurwa w drugą stronę. 2,12. Ja pierdolę. Nie mam nic do powiedzenia na temat tej gry. Nie wiem, czy jestem w stanie coś zrobić. Nawet kurwa nie będę brał winy na siebie. Nie wiem, gdzie to kurwa poleciało. Kurwa porażka. Porażka, co się dzieje kurwa na tym wocie. O, jeden zjechał z kapa. No kurwa, lepiej nas dobić. Ja pierdolę, jeszcze tak celuję. Już powinien przynajmniej dostać ten gej. Chociaż kurwa ten mój jeden strzał to nic nie zmieni za bardzo. No ale już by zginął. Super konka wyspotowałem. No co z tego kurwa, zaraz mnie porobią. O, kurwa, jeszcze trochę może zrobię z jeden czy dwa strzały. A chuja, zajebał mi kurwa z hita. Z hita mi jak panzer. Mówiłem, że będzie grał na goldzie. Zajebał, no i chuj. 1000, 2000 uszkodzeń. Piękna bitwa. I co, zobaczcie, 2700 uszkodzeń, czyli coś tam w ciemno weszło. Pierwszy wynik, ale nawet nie ma się czym chwalić, bo i tak dałem dupy tych strzałów. Powinno być z mojej strony co najmniej na 5000, wtedy przynajmniej wynik miałbym lepszy. A tak chujnia. Na minusie, bo goldem strzelałem, a ten gold i tak za dużo mi nie pomógł. Nie pokazałem, jak naprawdę jest ten pojazd, a może i pokazałem, mam nadzieję, że on jest trochę lepszy, bo jeszcze expienia mi od chuja zostało. Jak uda mi się jakąś lepszą bitwę wykręcić, to wrzucę ją na kanał. A tymczasem wy wysyłajcie mi powtórki, to może któraś na kanale wyląduje. Dzisiaj co, trzy szybkie bitwy, trzy chujowe. Nie wiem, czemu te bitwy tak wyglądają, jak wyglądają. Mam nadzieję, że to się zmieni. Chociaż szczerze mówiąc, w głębi serca straciłem już na to nadzieję. Napiszcie, co wy o tym sądzicie. I ogólnie zapraszam do oglądania, subskrybowania i lajkowania. Ja się żegnam, trzymajcie się, cześć.